Witam w programie Stream Nation na antenie stacji gametoon. Ja jestem Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Wiedźmin 3 Dziki Gon, gdzie ostatnio pomogliśmy Keirze przedostać się na wyspę Kłomnica, no i chcąc nie chcąc zajrzeć na Mysią Wieżę. Ona stamtąd wzięła materiały, z którymi puściliśmy ją wolno, proponując powrót do Kaer Morhen, jednocześnie zamykając ten wątek. Ale jak już jesteśmy na wyspie, prosił nas niejaki guślarz o małą przysługę i za to się dziś zabierzemy. Panie guślarz, gdzieś na tej wyspie mieliśmy się spotkać. Wow, Geralt, czekaj! Czemuś ty na goło z gulami, znaczy z gołymi stópkami na gulę ruszasz? To chyba nie tak powinno wyglądać. Lećmy, tylko na szyszkę nie nadepnij, ani klocki Lego. I powinno być zdecydowanie przyjemniej. Nie, to nie jest nasza misja tutaj. Chociaż, skoro ich było tak wiele, to może gdzieś jest tam gniazdo potwora. Okej, ale my chyba mieliśmy z guślarzem spotkać się gdzieś tutaj. Ludzie już się schodzą. To dopiero północy, ludzie. To cała impreza to za prawie 20 godzin będzie miała tu miejsce. No dobra. Jakim się spieszy? Widać, że zależy. No ale budki to ty załóż. Czego jeszcze? Rękawice nam zdjęli, nie wiedzieć czemu. Znaczy, no wiem. Noc z Keirą, tak, no wypadało zdjąć buty i rękawice, ale no jakoś resztę rzeczy potrafił założyć z powrotem na siebie, a tu mu średnio wyszło. No spoko. To jak? Gotowe, czy już po wszystkim?
Zaczekaj jeszcze.
No to... Czekaj, Geralt, to... Komu ty to tak? No dobra, zróbmy medytację. Może wieczorem będzie łatwiej.
Witaj.
W samą porę. Ludzie, oto jest ten, który będzie nas chronił. Nie lękajcie się. Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze. Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi, którym nijak pomóc nie można. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadów.
No to chyba wiemy wszystko.
Zaczynaj.
Nie pozwólcie naruszyć kręgu i nie dajcie nas pokrzywdzić. Czym jest życie, sami wiecie.
Najwyżej za rok będzie więcej ludzi po tej drugiej stronie.
Krótką męką na tym świecie. To, co po nim następuje, Każdy z nas sam decyduje. Zaraz zjawią się przodkowie. Co ich dręczy, każdy powie. Czy gotowiście na swady?
Burza psiakrew.
Przybywajcie, już czekamy. Zaczynajmy tedy, dziady.
No chodźcie tu, topce. A to chyba standardowo z Igni polatamy.
Kto z was wietrznym błądzi szlakiem i nie opuścił tego świata, tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy. Czy się mylę? Dobrze słyszę. Czy się mylę? Dobrze słyszę. Duch przerywa nocy ciszę. Niechaj kądziel płonie w żarze, niechaj duch się nam ukaże. Niechaj duch zabierze głos, wnet poznamy ducha los.
Kim jesteś?
Kim jesteś?
On wie.
Czyli to z rodziną i kozą to prawda?
Mam go przegnać?
Nie.
Przyszedłem po ciebie, ojcobójco.
Odejdź, siło nieczysta! Zaklinam cię światłem wiecznego ognia! Natychmiast przerwijcie tę ohydę!
Kiedy mus nam pomóc zbłąkanym duszom?
Milcz! Nie będę tolerował nekromancji.
Pomóżcie!
No dobrze, guślarz jest jakby po tej lepszej stronie.
Odejdźcie stąd, zakłócacie święto.
Ci ludzie praktykują czarną magię i niepokoją zmarłych. Nie możemy na to pozwolić.
Nie masz pojęcia o ich zwyczajach.
Brać go, a ludzi rozpędzić!
Ludzie! Nikt nie rusza się z miejsca! Nie wolno przerwać kręgu! Źle się stało, źle. Biada nam. Krew splamiła uświęconą ziemię. Ale nie wolno przerwać tego, co zaczęte.
Co masz na myśli?
W czym szkodzi przelanie krwi?
Krąg został zbrukany. Zejdą się te, które łakną ludzkiej posoki. Jak bogowie pozwolą, nie będzie ich wiele i guślarzowi uda się skończyć.
Dajesz.
Jeśli chcesz kontynuować, to jestem gotowy.
Ludzie, trzeba dokończyć dziady. Szykujcie się. Przyzywamy, zaklinamy, duszę każdą przebadamy. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Cosik szemrze, cosik piska, ktoś się zbliża do ogniska. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Upiory! Święta ziemia została zbrukana krwią, jednak nie dokończymy rytuału. Ludzie, ratujcie się, uciekajcie, komu życie miłe!
Przynajmniej wiemy, co to będzie, ale czekajcie, dziewczyny. Ło, te kaganki jak poszły w ruch na nas. Nie słuchaj guślarza, on się nie zna na dobrych imprezach. Jeżeli coś ogarnia, to tylko dziadostwo.
Wszystko stracone.
Łowcy czarownic musieli dowiedzieć się o dziadach od chłopów. Ten upiór, którego przepędzili, to był duch twojego ojca, prawda? Groził, że wróci i pewnie dotrzyma słowa.
Guślarz nie boi się starego Jamroza.
O, nie?
Upiór nazwał cię ojcobójcą. Miał rację?
Miał.
Żeby ci pomóc, muszę wiedzieć wszystko. Dlaczego zabiłeś ojca?
Guślarz nie chce o tym mówić.
A może jednak.
Sam sobie nie poradzisz. Przecież widzę, że się boisz. Upiór będzie miał nad tobą władzę. Przegnam go, ale muszę wiedzieć, gdzie został pochowany. Prawdopodobnie ciało nie rozpadło się w proch i jest jego łącznikiem ze światem żywych.
Jamroz leży w bagnie.
Poszukam ciała i zobaczę, co da się zrobić.
To wiele zmienia i tłumaczy, dlaczego jeszcze w całkiem niezłym stanie możemy go tutaj spotkać. Czy znaleźć jego kosteczki bardziej. No dobra, tych z wiecznego ognia zostawimy w spokoju. Ale ciało ojca guślarza kryje się nieco dalej, poza tą wyspą, więc no, o tej godzinie to jak znalazł.
Rozpogadza się.
Spójrzmy na mapę świata, bo może uda nam się po prostu przenieść gdzieś w okolice... Znów sierocińca na Krzywuchowych Moczarach? Na to wygląda, więc zobaczmy się tam. Tak jakby wszystkie drogi prowadziły tutaj, w okolice Słodkiej Ścieżki. Czyżby guślarz też nią podążał? Cześć robaczki, nie mamy dla was czasu. Cała naprzód! Niczym płotka spłoszona, to tym razem Wiedźmin. Poziom strachu, czy jak to było? Moment, a to Janek gdzieś chatki nie miał?
To on na bank widział, co guślarz robił, gdzie i jak. No ale dobrze, jesteśmy tutaj. Niestety nie jedyni. Zgnilce. O! Chyba nie mieliśmy okazji jeszcze z nimi się... A mieliśmy to te wybuchowe. No tak. Faktycznie... Oj, jak ten z pazurami podszedł na nas. Dobra. Chyba ma dość. Idealnie. To się nazywa efekt domino, czy łańcuchowy, czy zwał jak zwał. Weźmiemy. Ze zgnilca to brzmi dobrze. No dobra. Nie no, to chyba nie on.
Bagno zakonserwowało zwłoki Jamroza. Guślarz roztrzaskał mu głowę. Muszę spalić to ciało, żeby upiór odszedł.
To co? Zapałki, benzyna?
Odejdź ze świata żywych i nigdy nie wracaj.
Poszło sprawniej niż myślałem. Więc cóż, żeby znów wykorzystać nasze zdolności szybkiej podróży w postprodukcji, zróbmy to tak, tak i tak naprawdę przenieśmy się wprost do guślarza, to aż za konary. Chociaż, moment, może jednak nie jeszcze?
Hej, panie! Z daleka od tej mgły, jak wam życie miłe!
Lesław, co masz dla nas?
Panie, uważajcie, bo na bagnach potwór siedzi. Kto we mgłę wejdzie, już domu nie zobaczy.
Ta?
Powiedz coś jeszcze o tym potworze.
Sam go jeno raz widziałem, a i to z dala. Wpierw myślałem, że to człek, ale jak się obrócił, zobaczyłem, że ślepia mu goreją jak węgle, a paszczę ma pełną kłów.
Humanoid, lunarny tryb życia. Kiedy zaczął atakować?
Z tydzień temu. Wtedy Wojbor zaginął. Niestek i Tomił poszli go szukać. Też nie wrócili. Ja się bojałem. Teraz nikt już na bagna nie chodzi, obóz stoi pusty, a tam taki torf jest, panie, czarny jak smoła, tłuściutki i na opał dobry, i na...
Pasjonujące, ale wróćmy do rzeczy.
Powiedz coś więcej o tym torfie.
Mogę pomóc. Za opłatą.
Się rozumie, za darmo przecie nawet wół pługa nie ciągnie.
Piękne porównanie. Może raz przetestujemy handel, jak się prezentuje.
Obawiam się, że jestem bardziej wymagający niż wół. Ile konkretnie jesteś gotów zapłacić?
Wow, to mi się podoba. Stawka większa niż A289. Ładnie wygląda.
Oj, dużo sobie śpiewacie za usługi, mistrzu, ale niechaj będzie, zgadzam się.
No nas ledwo co było stać, aby miecz naprawić, więc zlituj się, panie.
No dobrze, to biorę się do roboty. Gdzie szukać tego potwora?
Zacznijcie na południe stąd. Tylko uważajcie, bo nad tymi moczarami wisi teraz jakieś morowe powietrze. Szczypie w oczy, drapie w gardło, ale tak, że udusić się idzie.
No dobra, to mamy zlecenie, przetestujemy sobie. Dawno jakoś nie wpadło nam żadne, a jak widać warto je robić nawet nie tyle dla punktów doświadczenia, co po prostu dla pieniędzy. Dość brutalne, ale jesteśmy Wiedźminem, czyli dość normalne też. Czy Keira nam płaciła? Znaczy nie za ten nos, <laughs> tylko
Nie jest zwyczajna mgła, ten zapach, jakby metaliczny.
taki bez i agrest, jakby trochę, tak? Te utopce idziecie do nas, czy tak? Może to taniec godowy, a my im właśnie przerwaliśmy. Chociaż to by było nam nawet na rękę. Żeby ich więcej tutaj nie powstało. Słuchajcie, utopce.
Iluzja. Tropy były ukryte magią. Robi się ciekawie.
Czyżby same wiedźmy tu coś kombinowały?
Ślady pazurów są różne, czyli żeruje tu kilka osobników.
No dobra, a te stópki? To w tamtą stronę prowadziły. Co ciekawe, widzę miejsce mocy niedaleko. Nas gra prowadzi... A nie, to zwykły kamień. Ale wyglądał jak miejsce mocy. To jest chyba w ogóle ta chatka, jedna z tych chatek, którą obiecałem w przyszłości sprawdzić, wrócić jeszcze do nich, zajrzeć tutaj. O co chodzi? No to teraz się dowiemy. Bardziej, no nie, myślę, że będziemy bogaci, ale tak średnio to wyszło. Aha. Czyżby cenzura? Geralt, coś ty się wpakało, że wyjść nie możesz. Pułapka, zasadzka.
Nawet nie zdążył wyciągnąć broni. Potwór musiał uderzyć z ukrycia. Wygląda na to, że mam do czynienia ze starym mglakiem, który chowa się za iluzją.
Chyba on też nie lubił rdenków, ale Quen może się okazać skuteczniejszy w walce o przetrwanie. Panie Jozin, gdzie jesteś? Może powietrze.
To nie działa. Znajdź... A, skryte przez iluzję leże mglaka. No dobra. O! Medalion drży. Choć mam obawę, że akurat łobuz on się skrył gdzieś w tych śmierdzących miejscach. O! Zdecydowanie.
Coś tu jest. Powinienem użyć oka.
Warto było to sprawdzić, ale no... Czy to rozsądne pchać się tutaj teraz? Komuś chyba przerwiemy ciszę nocną. Te zera to nas nie interesują, ale głównym mglak! No właśnie, chciałem mówić. Lubi wyskoczyć tak znienacka, zaatakować. Co prawda musimy uważać też na te mgielne stworzenia. No, jesteś. Oj, choć akurat jemu to całkiem sporo krzywdy to Quen nas może zrobić. Udało się go rozwinąć całkiem przyjemnie. Uważaj. Przygotuj się. I taniec. Jak dziadzio Wezemir uczył. No, nie ukrywam, że fajny przeciwnik. Oj, z rodzaju tych, co lubię. Trochę wymagający. Trochę czyhający na nasze życie. On chyba to w ogóle się pojawia trochę we mgle, tak? Można mu się przyjrzeć. Takie cienie gdzieś wokół nas. Przyznam, że nie zwracałem na to wcześniej uwagi, a tu proszę. Mamy cię. Jakieś trofeum, coś, szpon, ucho potwora, ząb mglaka, mutagen, miecz i trofeum. Bardzo chętnie.
To tylko potwierdza, że to nie lada bestia była. Napij się wody, bo teraz różnie to może być. Czy teraz tak nie naszło jeszcze, jak już jesteśmy w środku? Czy na pewno łobuz nie skrywał jeszcze jakichś skarbów, bo to jak z takimi jak on to bywa. A, to w tę stronę jest wyjście, dobra. Czy skarbów poszukamy tutaj? Nie możesz zrobić tego w tym miejscu, ale ja chciałem tylko biegać. A, płotkę gdzieś przypadkowo przywołałem. Nie, tu też jest wyjście, wejście. Niestety nic więcej tam nie było, ale kolego, te 289 pamiętasz? To taka cena startowa, jakby się nie udało. A to jakiś bonus, sorry.
Jakieś wieści?
Po nagrodę.
Potwór zabity, mgła się rozwiała.
Ha, to się we wsi ucieszą. No, zasłużyliście na nagrodę. Proszę i szerokiej drogi!
Moment, dałeś mi mniej niż uzgodniliśmy.
Bo, panie Wiedźmin, ja przez te bestie torfu kopać nie mogłem, a rodzinę trzeba było wyżywić. Ledwie garść koron mi została, a jeszcze nowe narzędzia muszę kupić. Miejcie litość, ja zapłacę, dwa razy więcej zapłacę, ale za tydzień jak się od dna odbije.
Przyjdziemy za tydzień. Okej.
Niech będzie, ale jeśli myślisz, że zapomnę, że ci odpuszczę, to czeka cię niemiła niespodzianka.
Dziękuję, panie Wiedźmin, pięknie dziękuję. Niech wam Melitele w dzieciach.
Weź się lepiej do roboty, masz tylko tydzień.
No, a nie nas tu straszysz i grozisz. No dobrze, to w takim razie zróbmy to, co mieliśmy zrobić wcześniej, czyli za tydzień? Albo wiesz co, kolego, rozmyśliłem się, bo jeszcze zapomnę. Jesteśmy tydzień później.
Wiedźmin, witajcie.
Witajcie.
Gdzie moje pieniądze?
O tu, dwa razy więcej, tak jak się umówiliśmy. Kto jak kto, ale ja dotrzymuję słowa.
Za drugim razem, ale mniejsza z tym. Dzięki. I niech ci się wiedzie.
No proszę, warto było za tak okrągłą sumkę. 578. No i to wygląda ładnie. To teraz rzeczywiście możemy przenieść się jeszcze, zamknąć temat guślarza i zrobić to, co chciałem zrobić od samego początku, czyli... No i jesteśmy na miejscu. I to nie przy użyciu portali. To się liczy, Geralt, nie? Doceń to. Guślarz? Ty też masz co doceniać i co opłacić nam tutaj.
Biały wilk, mądry wilk. Czego wam trzeba?
A powiedz jeszcze o tych ludziach, co tu do ciebie przychodzą, co nieco.
Ludzie z wioski często cię odwiedzają?
A no jak ktoś sprawę ma, to przychodzi.
A z czym przychodzą?
Jak kto się chce ze zmarłym pogodzić, bo go nawiedza, ale wtedy trzeba do dziadów czekać. Albo jak się komu jakiś zły duch po gospodarstwie panoszy, to wtedy guślarz go wypędza.
A jakby chciał od ciebie, no nie wiem, miłosny eliksir?
No to bym was do czarownicy odesłał. To nie guślarza rzecz.
No i tyle z interesów. Dobra. Mamy konkrety.
Znalazłem ciało twojego ojca i spaliłem je.
Dobrzeście zrobili. On wróciłby po mnie.
Pewnie tak.
Jak to było z twoim ojcem? Naprawdę go zabiłeś?
To był zły człowiek. Kiedyś guślarz się go bał, ale potem zmężniał. To, co ojciec robił matce, guślarz nie mógł na to patrzeć. Rozłupał mu łeb siekierą i utopił w bagnie. Ale ludzie wiedzieli.
No cóż. Jak większość Velen tu widzę.
Duch pewnie już nie wróci.
Dziękuję wam, Wiedźminie. Przyjmijcie to w nagrodę za pomoc. A jeśli kiedyś będziecie potrzebowali ziół lub leków, to guślarz da wam wszystko za pół darmo.
No dobra, i myślę, że jak będzie okazja, to bardzo chętnie z tego skorzystamy. Ale już w kolejnych odcinkach, a tymczasem przeogromnie dziękuję za wspólnie spędzone chwile i zapraszam na więcej niebawem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej hej!